Gdzie lecimy?
Gdzie lecimy? Do Marloga, nie? Do takiego amerykańskiego Marloga.
Ktoś dzwoni. Miód pitny Jadwiga z mojej teściowa.
Ile mamy szansę przeżycia?
69. Pod warunkiem, że w ogóle <laughs> uda się, żeby wylądował, nie?
Rolls Royce, patrz, kurwa, jedzie Rollsem.
Obserwujcie Instagramy. Ziomek, ziomek. Nie trzyma się rąk w kieszeni, jak się chodzi po lotnisku. Ja mówię, Grzesiek, co powiesz? O, masz ostre oko.
What?
Jakie ty bilety kupiłeś, że nawet ekran nie działa?
O, mam
No i mi działa.
Co za gość. Nie wiedziałem, że twoje zdjęcia wiszą w Chicago. Nie wiem, ja się czuję, jakbym w Polsce był dalej. Ale fajne.
Dobra, zaczynamy naszą amerykańską przygodę.
Przygoda. Tak.
Będzie intensywnie.
Chodzeniem po wykładzinie.
Mamy jeszcze jeden cel, dla którego zwłaszcza przylecieliśmy, ale o tym w dalszej części odcinka.
Ja. Materiał.
Jest duży problem. Nie ma u nas bagaży. Po prostu gdzieś przepadły. Adam z Grzegorzem ich szukają, więc miejcie nadzieję, że się znajdą.
Co? Opisali nas jako Warszawa, leciliśmy z Krakowa, nie?
Aha.
Dla nich Polska to Polska. Warszawa, Kraków, przecież to na nogach.
Co się stało?
Co się stało? Nasz bagaż przyleciał z Warszawy, a lecieliśmy z Krakowa. No, ale wszystko jest możliwe.
Potem nie latał już z 15 lat, bo dwa razy i powiedziałem, że nie polecę. Często płacę za bilet drożej niż Lufthansa, ale uparłem się i powiedziałem Każde linie, tylko nie lot. Sorry, że tak mówię, ale...
Wszystkie tylko nie. Nie, no jasne, czemu nie?
Ale jest, powiem ci coś takiego.
Jest coś takiego, że prosiłem o wodę.
Grzesiek też mówił, że nie chce z jedną jechać, a wsiadł, nie?
Co ja bardzo lubię.
Ja mówię, to możesz go wysadzić, daj nie na nogach gdzie, nie ma problemu.
Tak powiedział największy fan Toyota.
Tam. I amerykańskie piwo, tylko 2,6 węgli i 95 kalorii. Także może nie przytyjemy.
Zważyłeś się przed wyjazdem?
Zważyłem się.
Ile ważysz?
83,5. Przytyłem ostatnio ze 2-3 kilo.
83.
Tak do 85 spokojnie myślę, że się dobija.
To ja 80,5.
Ważysz?
Ja? No. Przytyłem też jakieś 3-4 kilo. McDonald's nas wychowa, o to chodzi.
Odpoczywamy, jest 12:37 w nocy w Polsce. 17:37 czasu lokalnego. Więc luzik, a od jutra zabieramy się za ciężką pracę. Na razie.
Wysrałeś się?
Od razu lepiej.
Grzegorz kupił coś takiego. Tylko problem polega na tym, że przejściówki są inne. Ale kupił przejściówkę, którą zaraz znajdę. O tutaj. Która nie wchodzi mi do ładowarki. I jest duży problem, bo nie mam jak montować materiałów, a bateria mi pada. Więc brawo Grzegorz. Gdzie jedziemy teraz za chwilę?
Okej. Na stejka! <laughs> Na stejka!
No, amerykańskiego.
Amerykanie. Trąci trochę takim old schoolem, pokaż tam, Piotruś. To jest strasznie twarde, oparcie fajne, nie? Tak zupełnie, zupełnie inaczej, nie? Ten taki retro ten McDonald's, nie?
No.
I oczywiście mimo...
A to stary, on jest z kupę lat ma na pewno.
No. Grzesiek, a ten?
Ale też...
Były męskie spodnie, kupowałeś te spodenki?
Kurwa, piękne ananasy, kurwa, kaktusy.
Jakbyś miał Gucci, to byłoby spoko, nie?
Właśnie.
Ja nie lubię włoskich samochodów, włoskich, Adam wszystko co włoskie.
Jo, nie lubi, bo
Tak, lubię maka.
Dolce Gabbana.
takiego wspólnika, tak?
Dolce.
Dolce Gabbana, Maserati.
Ocena McDonalda.
No, jak w Polsce.
Jak w Polsce i tyle? Tyle masz do powiedzenia widzom?
Cześć, jesteśmy na zlocie, tak? Zlocie amerykańskich klasyków.
Taki piknik bardziej.
Jak jest piknik, to Grzesiek idzie po kanapkę. Nie znam tych wszystkich modeli, bo multum tego było, po prostu Amerykanie swego czasu produkowali bardzo dużo dziwnych samochodów i modeli, nie zwracało się uwagi na wagę. Tam po prostu była rama, piękna karoseria i potężny silnik i to jest piękno tej amerykańskiej motoryzacji. Wielu fanów, jak widać, podtrzymuje to do dzisiaj, remontują te samochody, są też stare pick-upy. Będzie w tle niestety trochę amerykańskiej muzyki i tego gościa, ale no nie da się inaczej tego nagrać.
Możesz mu zabrać mikrofon i powiedzieć kawał po polsku.
Tak, to ty zabierz mu mikrofon, na pewno tam ci policjanci, co się tu kręcą, na pewno nic nam nie zrobią.
No, pozbędziemy się problemów w postaci Adama.
Powiedzcie, co łączy ten samochód z AutoDiscover?
Kolor!
I to, że Grzesiek stoi tutaj.
Patrzcie ludziska, tu pokazuję całą przeszłość tego samochodu, to fajnie z tyłu. Coś pięknego.
Taką korwetą, jakbyśmy wyjechał w Polsce na drogę, to by się okazało, że wrażenie robisz większe niż w najnowszym C8. Ciąg dalszy fajnych samochodów, klimat imprezy też niesamowity, hot dogi, przychodzą rodziny z dziećmi, chodzą ci ludzie, widać, jest fajnie, tak? I każde auto ma prawo wjechać, nawet tam gdzieś Tesla wjechała. Piotrek wam pokaże, serio, nie żartuję.
Zdjęcie pokażę.
Patrz, jak drużyna A, nie? <laughs> Fajny Cadillac, bardzo rzadki. City SV Coupe. Bardzo rzadki egzemplarz. On ma silnik od 6.2 pewnie z kompresorem, tak? Nie, jeszcze w manualu, patrzcie jaki rodzynek.
Star 105.5.
Tył. Supercharged. Super wygląda ten samochód. Grzegorz, gdzie jesteśmy?
W Auto Volo Muzeum będziemy się zagłębiać w historię amerykańskiej motoryzacji, a że też sprzedają samochody, mają na stronie wystawione 3 Corvette C8. Zobaczymy z ciekawości. Może coś nawet kupimy, nie?
Pamiątki czy korwety?
Może Corvety w rozmiarze 1 do 50.
Czytałem opinię też na internecie, że fajne miejsce i że no tutaj też można kupić sobie jakieś fajne pamiątki. Nie ma gdzie zaparkować. <laughs>
W Ameryce zawsze jest. W Ameryce każdy wszędzie musi dojechać samochodem. No i bardzo fajnie.
Kiedyś koniem, nie? A my po Ameryce przemieszczamy się czym? BMW.
Troszkę się ubrudziła chyba od stania na opcjach, nie?
Poznajecie to logo z filmu? Bardzo fajne, nie? Tu wzywają Batmana.
100 tysięcy dolarów. Po tyle chodzą te Volkswageny T1, nie? Na aukcjach potrafią rozbite, spalone egzemplarze w Kalifornii być licytowane po 30-40 tysięcy dolarów. Normalnie absolutny kosmos.
Kupiłbyś?
Nie no, aż tak to nie. Żona by mnie zarąbała, bo łazienki nie ma.
Wykupić ci konika, bo akurat mam drobne z aukcji.
Michał! Michał, nie chcę, jeszcze się złamie i każą mi go kupić, jak weźmie do domu. A chyba się nie zmieści do walizki.
Zabierałbyś połamanego?
Coś by się zrobiło, nie? Zawieźliśmy do blacharza.
Salvage.
Salvage horse.
Silnik, który napędzał Chevroleta. No mamy tutaj jeszcze <clears throat> dość dużo samochodów. Grzesiek tu chodzi.
Jak się które podobało?
Także śledźcie nasze Instagramy. Tu gdzieś się na głowie pewnie pojawią. Co, idziemy dalej. Przeszliśmy to pomieszczenie. Tutaj była też Muzeum II Wojny Światowej. Tam jakieś niewielkie przebitki, bo było bardzo ciemno, ale powiem wam, że mnóstwo suwenirów przywieźli <laughs> sobie Amerykanie z wszystkich zakątków świata. Tak naprawdę nie bili się tylko w jednym miejscu, czyli w Ameryce Południowej. Co?
Jak się nazywał ten film? The Road Warrior?
Chyba Mad Max. <laughs>
Aczkolwiek zmodyfikowana wersja australijskiego Forda Interceptora. Tak jak jest Police Interceptor teraz, nie?
Pokażę wam teraz samochód z filmu 60 sekund. Zaraz za nim mamy jeszcze Camaro z Transformers. Później mamy samochód z Bonda i jakiś Mach 5, a tutaj był z Mad Maxa. Tutaj są ogólnie samochody z filmów, tam jest Terminator 3, więc po kolei wam pokażę po prostu te samochody. Bo Grzesiek cały czas chodzi, nagrywa jakieś relacje i grzebie w telefonie, nie wiem, zdjęcia usuwa. Bardzo dużo tutaj jest ciekawych samochodów. Większość aut jest na sprzedaż, mają plakietkę, że można je kupić, albo nawet w kredycie. Więc takie specyficzne jest to muzeum, nie? Ale bardzo fajne samochody, warto moim zdaniem tu przyjechać. O, tam jest samochód z Ghostbusters.
Wchodzimy właśnie na trzecią część i głośno, głośno jest tutaj. Więc po prostu bez komentarza może wam będę niektóre auta pokazywał. Ja wiedziałem, że Grzesiek jest znany w Krzeszowicach, ale żeby mu figurę odlewać i w Stanach stawiać, to już jest... To tego się nie spodziewałem. Kolejna część też samochody z filmu plus jakiś militarny Humvee. Już wam pokazuję. Ciekawe maszyny, jest nawet i samochód Batmana. Ciemny samochód, podwójne koła na bliźniaku. Ej, Batman, nie denerwuj się. Jest i Grzesiek, Grzesiu! Grzesiu, uśmiechnij się. A, uśmiechnął się, dobra. Jest okej. Jeżdżące pianino? Słuchajcie, jak przyjechaliśmy do Stanów w pierwszy dzień, jechaliśmy do naszego miejsca, gdzie spaliśmy, to była tabliczka wbita w trawnik Free Piano. No i ten sąsiad tam miał pianino do oddania. <laughs> To taka anegdotka. Powiem wam, bardzo okazale wygląda ten samochód. Jest mnóstwo tutaj jakichś karabinów, jest wieżyczka do strzelania u góry. Cała tutaj aparatura. No, monitory, nie monitory. No ten samochód naprawdę mega, mega zaawansowany. Fajnie to wygląda, robi ogromne wrażenie. Już nie mówię o tych łopatach i siekierach. Duże zainteresowanie wzbudza, widać wszystkich, którzy tu przychodzą. Amerykanów. A to nie wiem z jakiego filmu. Cat in the Hat. Nie kojarzę, ale jak kojarzycie, to napiszcie w komentarzu. Pokażę wam go jeszcze z przodu. Pokażę teraz Rolls Royce'y. Rolls Royce'y, którymi jeździły znane osoby, między innymi Princess Diana, czyli królowa Walii. A tutaj też Oprah Winfrey, Bentley. Bentley. Proszę bardzo, też bardzo ładny. Nie Bentley, Rolls Royce. Britney Spears. Celka jakieś biedne, 350. Ale dziwne, bo kierownicę po lewej stronie ma.
Of linkages, two on bottom
Amerykańskie traktory.
40 rok, a w Polsce wtedy kuniem wszystko robili.
and one on top, and hydraulics. With the Ferguson system, farmers only had to back up to the implements, raise it up with hydraulic hoists.
1940, proszę. Ale 4 cylindry. Ale 40 koni miał. Masakra, nie?
Humans are continuously
Gąsienice. International Diesel.
was only
No tu jakiś starszy też. John Deere, proszę bardzo. 1932. Chyba będzie jeden z fajniejszych punktów, bo tutaj mamy nowe po prostu korwety. Ale patrz, jaka ta droga, 119 tysięcy.
Tysięcy, pewnie jakaś limitowana wersja. Z06, to wiadomo. Speaker na 104 tysiące. 2019 rok.
No to zarobić coś chce. Pokażę wam w całości. No piękna jest. Ale kasa. O, Plymouth. Nie, Prowler, tak? To jest Plymouth. Plymouth Prowler. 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 Kurde. Język można połamać. 104 tysiące ta nowa. Tutaj jest nowa, patrz. 662 mile. To jest ta, o której mówiłeś, nie? Też bardzo fajny model. Z28 Camaro. Ale stary Camaro, ale dalej wygląda świeżo, nie? Kolejna korweta. Proszę bardzo. 17 rok Grand Sport. Ale też cena no niezbyt najniższa. O, proszę bardzo. Mamy tu sekcję Lamborghini. Jest Lamborghini Countach. Bardzo kwadratowe. A tam jest Lamborghini. Nie no, zdecydowanie Diablo. Ja bym się w Diablo odnalazł. W Diablo też lubiłem grać. W tej alejce też są ciekawe samochody. Bardzo dużo Corvette. Corvette. Viper. Dodge Viper. Nie wiem, czy replika Cobry, bo bardzo dużo jest, ale prawdziwy oryginał AC Cobra jest niesamowicie drogi. A ten samochód? Wiecie, co to jest? Piszcie w komentarzach. Jesteśmy w Chicago, tu jest Adam, tam są balony, a tam są budynki. <laughs> Nie, no idziemy się przejść, pokażemy wam fajne miejsca. No ja nie jestem tutaj lokalny, ale na szczęście mamy lokalnego, można powiedzieć, przewodnika. I pokażemy wam tutaj, mam nadzieję, jakieś ciekawe, ciekawe miejsca. Ja na razie się wszędzie rozglądam, no bo samo miasto w sobie jest fajne.
Yo, yo, yo!
Yo, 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 yo! Idę właśnie, pokażemy wam fontannę. Podobno ta fontanna się nazywa Buckingham, nie wiem, zero.
Yo.
A ty jeszcze jak nas nie subskrybujesz, to zasubskrybuj.
Jest na czole Adama.
Z dzwoneczkiem, tu. Nie, na fontannie niech będzie.
No, rzuć! O kurde, ale poleciało.
Sika wodą w ogóle. <laughs> Nie, fajnie.
Jesteśmy pod fasolką, Bean. Teraz zobaczymy, jak na mapach Google to się nazywa. Proszę bardzo. 4,8 gwiazdki ma, czyli znaczy, że fajnie się odbija. Tak, dużo ludzi przyjeżdża, pokażemy wam się w odbiciu. Przyjeżdża, żeby zobaczyć kawałek, nie wiem, z czego to jest, chyba z metalu.
Siema.
Co ja mam powiedzieć? Jesteśmy w Chicago. Nie wieje, chociaż to wieczne miasto. Zwiedzamy. Jest godzina 12:55. O 6 wylatujemy na Florydę. Tam będzie zdecydowanie cieplej, chociaż dzisiaj <laughs> jest huragan akurat. Dostaliśmy ostrzeżenie, że możemy za darmo przebukować. No ale musimy jako AutoDiscover też na przykład pokazać wam, jak powstają flady. Także lecimy na Florydę, a jeszcze wykorzystujemy kilka godzin.
Jesteśmy właśnie na ulicy pod ulicą, jakby to najprościej powiedzieć, czyli na drodze pod drogą. Ile takich mil tutaj dróg jest? Dużo jest? Czy jest droga pod drogą, gdzie normalnie sobie wszyscy jeżdżą? Tam nawet remont jest, kurwa, czyli tak jak w Polsce. Z remont, proszę bardzo, jest drugi remont. Światła normalnie, tylko piesi chodzą górą raczej, nie? Fajnie. W Polsce tak nie ma.
Natomiast jesteśmy prawie że w samym centrum Chicago i Trump Tower. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba Trump Tower i czy mamy wybudować AD Tower w Warszawie, Krzeszowicach, Rzeszowie. Będziemy wtedy sprzedawać salvage cars na każdym piętrze, na przykład. A wyżej będzie hotel, a na samej górze skybar i restauracja.
I moje biuro.
Tak, a na samym szczycie w iglicy będzie siedział Piotrek, montażysta, i będzie montował filmy. Patrzcie, właściciel łódki ma taką samą koszulę jak ja. Jeszcze mi tylko łódki brakuje i będę jak on. Nie mieszamy na ulicy. Ja sobie wziąłem set Dream of Tahini. Już mam dość po tygodniu jedzenia. Słuchajcie, gonimy między... To ostre. Gonimy między jedną a drugą aukcją. Także mamy czas mniej więcej 7-8 minut, żeby coś zjeść. Zamawiamy przez aplikację jakiegoś fast fooda. I już trochę mamy dość białego pieczywa, burgerów, brioche, Ja sobie nawet wziąłem wersję wege, czyli z falafelem, bo ile można, nie?
Pizzy. Ja wziąłem w sumie to co Adam, z kolką zero w lodzie.
Kura, kura.
Kura.
Zaraz zobaczycie, jak wygląda amerykański ambulans. Jest zdecydowanie głośniejszy niż w Polsce. Ciężko go przeoczyć.
Nasza przygoda z Chicago dobiega końca.
Kończymy tak.
Lecimy teraz na Florydę.
Trochę ciepła i słońca, chociaż kończy się huragan, albo go dogonimy, albo...
Tak. <laughs> Będziemy szybciej dolecimy z huraganem. Huracana to na pewno pokażemy na Florydzie, jak będzie jakiś, tak?
Hurakan jest na aukcji, jest mega dużo fajnych samochodów. Na Florydzie sporo, sporo fajnych samochodów można obejrzeć, a i Coparty stoją przed nami otworem. Pracowity tydzień się przed nami szykuje i także subskrybujcie z dzwoneczkiem i zapraszamy.
Tak. Łapa w górę, subskrypcja, udostępniaj odcinek.
Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Cześć.